Siema mordeczki, dzisiaj przychodzę do was z taką lekką prywatą, znaczy cały tytuł powinien być dość osobliwy, jakby nie patrzeć, bo będzie na temat e, <laughs> przyszłości, to dużo powiedziane, ale na pewno będzie związane troszeczkę z takich, e, co planuję, co będzie, co się wydarzy, bo tak. Na pewno zwróciliście uwagę, co jest dla mnie, e, <laughs> nazwijmy to szalenie podniecające, że udało mi się w jakimś tam stopniu przez cały ten czas utrzymywać, nazwijmy to regularność, jakby nie szalejmy z tym słowem, ale uważam, że to i tak jest całkiem nieźle, bo na pewno niektórzy, którzy są ze mną troszeczkę dłużej, wiedzą, że potrafię, e, albo miałem takie momenty swoich e, działalności, że pojawiały się odcinki po, po pół roku, po roku e, przerwy, więc no dla mnie to już jest po prostu szaleństwo. I teraz tak, zostawiam wam pole do wyobraźni ogólnie, jeżeli chodziłoby o komentarze. Z tego powodu, że chciałbym, czy macie jakieś sensowne pomysły, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale, bo to, co jest teraz, najprawdopodobniej będzie po prostu powielane, czyli na pewno będzie jakieś omówienie pojedynczego tomiku, jak na przykład w przypadku Blue Locka, co była trochę w sumie taka polecajka całego tytułu, ale na pewno było to związane z Blue Lockiem jako samym, bo wyszedł pierwszy tomik w Polsce i teraz jest już drugi, nie wiem, czy go widać, ale ja już go wam pokażę, jakby nie zapominajcie, że Blue Lock wyszedł. Nie, Waneko nie ma ze mną współpracy, ja po prostu jaram się tym tytułem i chcę, żeby wszyscy, co mogliby to kupić, kupili i zapraszam was do filmiku, może kogoś zachęci, kto nie widział. E, mamy Blue Locka z głowy i mamy jakby tą część. Na pewno będą recenzje, no bo to robię, bo to chyba wydaje mi się, że jedyne co w miarę potrafię, bo robię recenzję od tam, nie wiem, dwa tysiące dwunastego roku, <laughs> więc powiedzmy, że coś tam mi wychodzi. Przypuszczam, że jeżeli będzie się dało i będzie kto chętny do tego, to będę robił co jakiś czas jakieś podcasty z różnymi osobami. Na pewno z Tekilką będą podcasty, bo widzę, że ona bardzo chętnie ze mną robi. Może ze Spychem się na przykład pojawi, bo jakby ja robię u niego, więc może ja go wypożyczę sobie na raz albo na dwa razy u siebie, więc może coś się więcej ukazać, ale tak jak mówię, jeżeli macie jakieś fajne pomysły, co byście chcieli, może inaczej, nie że jakie macie pomysły, tylko z czym chcielibyście zobaczyć mnie, co ja robię, bo to jest różnica, bo pomysł można mieć na na przykład bardzo fajne, nie wiem, recenzje anime, a ja na przykład tym raczej się nie będę zajmował, jeżeli już to mega pojedynczo. Druga rzecz z prywaty to, czy jeżeli chodziłoby o te podcasty, to chcielibyście jakieś konkretne tematy, czy raczej takie bardziej luźne pogadanie. Od, ostatni podcast z, z Tekilką, ten, ten pierwszy, to on był taki w miarę tematyczny, jakby tam trzymaliśmy się w miarę ram, ale drugi był już troszeczkę odjechany, jeżeli chodziłoby o tematy i to raczej płynęło swoim własnym e, trybem, więc jeżeli byście mieli jakieś fajne pomysły, e, o czym, albo czy wolelibyście taką formę, albo taką, dajcie znać, ja też bardzo chętnie przygarnę. I ostatnia rzecz, którą ja się troszeczkę e, cieszę, tym, tym razem już troszeczkę, wiecie, spokojniej. Cieszę się z tego powodu, że Jakby pewnie niektórzy z was kojarzą, bo już tam kilka razy w filmiku gdzieś tam się przewijała fakt, że ja mieszkam tutaj na Lubelszczyźnie i e, przez wiele, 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 wiele lat był sobie tutaj Falkon, czyli festiwal fantastyczny i jakby po e, sytuacjach związanych też trochę z pandemią, troszeczkę tam związanych e, już tam w samym e, tworzeniu tego e, konwentu, ale tu już nie rozmawiajmy o tym, bo ja tutaj się aż tak nie znam, że muszę wypowiedzieć, albo przynajmniej nie pojawił się w tym roku. E, ale za to w tym roku pojawił się StarFest e, i ja mega cieszę się z tej inicjatywy i jakby poniekąd zapraszam was na ten konwent, bo na pewno ja tam się pojawię. Jeżeli ktoś chciałby się przywitać, zbić piątkę czy pogadać, oczywiście zapraszam. Pamiętam, że miałem na jednym Falkonie właśnie taką sytuację, gdzie ktoś mnie rozpoznał i spędził ze mną pół dnia rozmawiając o mangach, także da się, jakby ja jestem otwartą osobą, także bardzo chętnie, jeżeli ktoś chciałby się pojawić i coś pogadać. Nie zmienia to faktu, że w tym roku nie udało mi się, bo jak na ostatnim Falkonie w dwa tysiące dziewiętnastym chyba był ostatni Falkon, e, robiłem e, swoje rzeczy, tak na Starfestie nie przyjęto moich e, programów. No cóż, bywa, takie życie, nie można mieć wszystkiego. Wydawało mi się, że jednak tam jakąś już doświadczenie mam, bo już na kilku konwentach robiłem e, panele, także może za rok. <laughs> Ale tak jak mówię, ja was bardzo serdecznie zapraszam, a będzie to na początku listopada, czwarty, piąty, szósty, jeżeli dobrze pamiętam, aż sobie sprawdzę. Wow, jestem pod wrażeniem swojej pamięci. Tak, czwarty, piąty, szósty listopada będzie ten konwent w targach Lublin. Także ja bardzo serdecznie zapraszam. Nie wiem, czy coś jeszcze chciałem więcej dodać. Chciałem taką lekką prywatę zrobić. Wydaje mi się, że się udało. Jeżeli ktoś miałby jakieś spostrzeżenie na temat, nie wiem, jakości moich filmów, to też zapraszam bardzo serdecznie. Gdyby ktoś miał jakiś pomysł ulepszenia mojej formuły, bo to jest formuła sprzed dziesięciu lat, jeżeli biorąc pod uwagę vlogerów i innych takich, więc tutaj jest całkiem spore <laughs> pole do poprawy. Także ja was bardzo serdecznie zapraszam do komentowania i no co więcej mogę powiedzieć, trzymajcie się, hej!